Jeżeli Donald Tusk, pan premier, pisze, że e, tak, e, musimy mieć w ramach jedności, w jednym twicie postanowił skłamliwie, e, kłamliwie zaatakować swoich konkurentów. Jak pytamy, o kogo konkretnie z PiSu chodzi, to spośród dwustu iluś parlamentarzystów do teraz nie, nie są w stanie wymienić nawet jednego. To to najlepiej pokazuje, jakie są ich intencje. To po pierwsze. Po drugie, niech pan mówi, nie, niech pan poseł nie mówi o asesmentach, bo myśmy ten asesment wasz widzieli w Osinach i każdy to zresztą y, widział. To wam rolnik pomógł dokonać asesment. Ale najważniejsza rzecz jest taka, że y, polski system Sky Control, o którym wspominał pan poseł, to jest system, który skutecznie działa w Norwegii, skutecznie działa na Ukrainie, skutecznie działa w Zatoce Perskiej, a wy od ponad roku nie potraficie podjąć decyzji, żeby zacząć go modernizować, bo pan poseł nie wiem, czy wie, ale do teraz, jak tutaj siedzimy w tym studiu, według Rzeczpospolitej nie ma decyzji, żeby ten system modernizować. Mimo że sam, sama modernizacja nie kosztowałaby więcej niż te wasze całe jachty i to cały, ten cały cyrk z K P O.
Tak wygląda wszędzie indziej.
I teraz jest tak, Ministerstwo Infrastruktury działało to dokładnie tak, że analizę z Ministerstwa Obrony wysłano do Ministerstwa Infrastruktury. Ministerstwie Infrastruktury siedziało to cztery miesiące i Ministerstwo Infrastruktury odpowiedziało, że analizujemy analizy. Brawo, brawo. A drony wlatują do Polski.
No dobrze, ale mamy też wypowiedź wiceministra Bejdy,
I tak się akurat...
A dlaczego tego systemu nie kupiliście?
który mówi, że ta sprawa będzie załatwiona.
Nie, nie działa po waszych czasach.
A wies, wiadomo, mówi, że tak. Mówi, że nie będzie działać w naszych czasach, ale w międzyczasie, mhm. kiedy nie ma tej decyzji, y, mamy artykuł jednego z największych niemieckich dzienników, y, który informuje o tym, że spokojnie, spokojnie przemysł niemiecki, bo taki system właśnie, który by zastąpił, który by zastąpił, że spokojnie, dlatego że ten system, który ma zastąpić ten, do którego wy nie jesteście Polski, do którego wy nie jesteście w stanie podjąć decyzji, to Polacy kupią od Niemiec.
Rheinmetall jest gotowy.
Mamy tak z niemieckiej gazety.
Firmy
Ja
To jest bzdura.
Rheinmetall.
przynajmniej, ja przynajmniej jej nie, nie redaguję.
Jestem zadowolony, że zaczął pan czytać,
I wreszcie ostatnia, i wreszcie ostatnia rzecz, ale niech pan, ale niech pan krzyczy.
Już da, dam,
I
czytać
dam panu
ostatnia, i ostatnia,
gazety niemieckie.
szansę, panie pośle, już.
I ostatnia konkluzja. To, co jest
Zamiast po niemiecku lepiej po polsku
Sekundę.
strategicznie fundamentalne, ja widzę, że prawda was denerwuje, ale jak
czytać prasę.
Nie denerwuję, jestem na tyle spokojny.
będziecie, jak będziecie uprzejmi wrócić do tego i powiedzieć, dlaczego do tej pory nie ma żadnej decyzji, to jest dwa, ale najważniejsza rzecz strategiczna, o której ja chciałem powiedzieć. Dlatego, że coś, co umyka w kontekście naszej całej dyskusji, jest sprzed kilku dni wystąpienie kanclerza Merza do wszystkich ambasadorów. I to jest wystąpienie, które w skrócie bardzo emancypacyjne wobec Ameryki, bardzo pokazujące, że teraz Niemcy będą przewodzić Europie. I to, co jest charakterystyczne, że w swoim bardzo długim wystąpieniu wymieniał wielu sojuszników, ale nie Polskę. On nie widzi w tym nowym systemie miejsca dla Polski i dla każdego, kto się tym interesuje, wie, co to oznacza. To oznacza, że za chwilę pojawi się problem zabrania weta w polityce zagranicznej, czyli odebrania kompetencji Polski, no bo nie da się tego inaczej zrobić, tego, co on zaprezentował. I w kontekście całej naszej rozmowy to będzie kluczowy test dla całej klasy politycznej. Czy my kompetencje w zakresie polityki zagranicznej oddajemy do instytucji zewnętrznych, czy nie?
Dobrze. Proszę państwa, wracam do tych słów Romana Giertycha. Trump nas zdradził. Kto w Polsce wspiera Trumpa, należy do zdrajców. Patryk Jaki, co pan na to?
Znaczy to jest kolejny dowód, który wskazuje na to, że rządzą nami ludzie kompletnie nieodpowiedzialni. I w nawiązaniu do listu Donalda Trumpa, bo to dzisiaj tutaj nie padło, no to rząd stwierdza rzecz naturalnie oczywistą, żebyśmy się uczyli z historii. I on mówi prosto, że podczas zimnej wojny jak udało się zgnieść Związek Radziecki? Udało się zgnieść poprzez sankcje ekonomiczne, poprzez skuteczne sankcje ekonomiczne, a nie poprzez takie, taką Taką czy inną, taką czy inną armię, która po prostu zaatakowała Moskwę. I on stwierdza tak, że Unia Europejska, jak państwo wiecie, nałożyła ile już tych pakietów sankcji? Nie wiem, siedemnaście, osiemnaście, osiemnaście. Czy osiemnaście, prawda? No i co z tego wynika? On stwierdza oczywistą rzecz, nic z tego nie wynika. Co więcej, właśnie przecież media info- europejskie informują, że mamy teraz rekord ściąganego gazu L N G przez Hiszpanię, przez Francję. Dodatkowo media europejskie informują, że tak, gazu rosyjskiego oczywiście L N G.
Gazu rosyjskiego.
Dodatkowo media informują jeszcze, Bloomberg w tym wypadku, <laughs> że ten gaz, który jest sprowadzany z Rosji do Francji, to Francja przekazuje Niemcom. Więc <clears throat> Trump stwierdza po prostu oczywistą rzecz. Znaczy ludzie mówi tak, no chcecie zrobić porządek z Rosją? Nie da się inaczej zrobić porządku z Rosją niż poprzez skuteczne sankcje, a nie udawanie. Z jednej strony robicie konferencję, jesteśmy przeciwko, jesteśmy za Ukrainą, a z drugiej strony ładujecie budżet Putina pieniędzmi. No to jak ja mam zrobić z nimi porządek? Więc Trump stwierdza po pierwsze to. Po drugie, ja, to, to są rzeczy takie jakby oczywiste, no przecież to się zdarzyło niedawno. Znaczy uczmy się z historii, bo jest dwa tysiące dwudziesty drugi rok, jest zaatakowana y, Ukraina. No i na kogo może liczyć? Wy mówicie, czy tam Platforma mówi, że w tym wypadku poseł, który pan czyta, którego pan czyta, no, mówi, że tak, że Stany, Trump to w ogóle zdrada i tak dalej. Mamy dwa tysiące dwudziesty drugi rok, jest zaatakowana Ukraina. Na kogo Ukraina może liczyć? Ja tylko przypomnę, że Zachód czekał, aż po prostu oni upadną. E, Polska im pomagała i na Stany Zjednoczone wtedy Ukraina mogła liczyć. Ale nie dlatego, że Stany Zjednoczone są takie świetne i my jesteśmy zapatrzeni i tak dalej, tylko dlatego, że oni po prostu mają żywotny interes w wspieraniu Trójmorza, widząc, że e, dwa naturalne żywioły od e, tysiąca lat, to znaczy żywioł na wschodzie rosyjski i żywioł na zachodzie e, niemiecki, po prostu mają do siebie, mają do siebie tendencje. I jeszcze jest jedna rzecz. Znaczy ta, ta cała sprawa, uważam, że powinna pozwolić nam uporządkować pewne, pewne zjawiska, bo ja w Polsce słyszałem od tych kilku lat i to są jakby duże środowiska, które mówiły w ten sposób, że no Rosja nas nie zaatakuje, że Ukraina to nie jest to samo, że w Polsce my przesadzamy, że w, w sensie my jesteśmy za bardzo, yy, yy, za bardzo yy, antyrosyjscy. No i co? Ja dzisiaj mógłbym zapytać, no i co? Po tej całej sytuacji chodzi o to, żebyśmy my wszyscy jako Polacy, żebyśmy mieli świadomość. Interes Putina jest jasny, on go zarysował w dwa tysiące siódmym roku na konferencji w Monachium. To znaczy przesunąć, e, zmienić architekturę polityczną i przesunąć siły NATO za Odrę. Za Odrę, wiecie gdzie jest rzeka Odra. W związku z tym, to jest po pierwsze. Po drugie, paradygmat Rosji pokazujący o to, pokazujący, że i oni się tego trzymają, żeby na pełnoskalowo nie atakować więcej niż jednego wroga. To też oznacza, że w naszym interesie, w naszym interesie jest to, żeby Ukraina jak najdłużej utrzymywała się, utrzymywała się w wojnie. A w Polsce mieliśmy teraz taką sytuację, że ledwo te drony wpadły i już y, duża część ludzi krzyczała o ukraińskie, ukraińskie. Są ludzie, którzy bardziej nienawidzą Ukrainy niż Rosji. Bo ja rozumiem, że są do tego powody, poprzez zachowanie Zełenskiego, i, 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 y, ale z drugiej strony my nie możemy zapominać o czymś takim, co jednak istnieje w polityce i powinno być dla nas najważniejszym wyzwaniem. To znaczy hierarchia celów strategicznych. Im dłużej walczy Ukraina, tym, tym dłużej, tym dłużej Tym więcej Polska ma czasu, żeby uporządkować swoje rzeczy i do konkluzji. Co powinniśmy robić? Powinniśmy tak spokojnie, na chłodno rozbudowywać nasze zdolności cywilne, rozbudowywać nasze zdolności rozpoznawcze, rozbudowywać nasze tanie siły strącania, strącania, strącania dronów i to jest jakby kluczowe pytanie o pewien polski system. Mam nadzieję, że do tego wrócimy. No, pan prezydent, jak i pan prezes wczoraj na konferencji bardzo jasno stwierdzili, że to są rosyjskie drony i żeby nie wprowadzać dezinformacji. Więc jeżeli pan pyta o nasze oświadczenia, to nasze oświadczenia w tym zakresie były jasne.
Ale co zrobił? To, to zmieni.
Ale to, co jest, ale to, co jest, ale to prawda.
Ale co oświadczeniem zmieni w Polsce?
I więc, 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 a więc, bo pytał pan o nasze oświadczenia, więc ja tylko panu wskazuję, że one były.
Nie, co pan poseł Jaki w tym zakresie zrobił?
Natomiast, natomiast, natomiast jak pan pyta, co ja mam w związku z tym zrobić z prezydentem Stanów Zjednoczonych, to wy zaproponujcie, to, to wasza koalicja pokazała, co zrobić.
Nie. Ale to pan y, poseł mówi.
To znaczy wziąć pistolet i zacząć do niego strzelać, tylko musiałby was najpierw przyjąć, żeby, żeby w ogóle, żebyście mogli coś takiego zrobić.
Nie, to pan... To skoro was świetnie przyjmuje, to trzeba było pojechać i powiedzieć mu to.
Ale nie odpowiada pan na kluczowe, ale dalej, ale bardzo dużo pan mówi, ale dobrze, bardzo dużo pan mówi, ale o niczym.
Ostatnie słowo.
Co z systemem Sky Control? Bo dalej chcielibyśmy wiedzieć, dlaczego nie ma decyzji w tej sprawie. I najważniejsze jest to, żebyśmy mieli własne państwo. My pamiętajmy, że my mamy suwerenne państwo dopiero trzydzieści sześć lat. Musimy dobrze rozpoznawać wroga, musimy być świadomi tego, jak się zachowywać, więc te zdolności cywilne trzeba, roz, trzeba rozbudowywać. No i pamiętać trzeba również o edukacji, również patriotycznej, bo na Kremlu będzie bada, badany poziom motywacji do obrony naszego państwa również.
I tutaj, proszę państwa, jak państwo widzą.